Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Owego dnia, gdy zapadł wieczór, Jezus rzekł do swoich uczniów: przeprawmy się na drugą stronę. Zostawili więc tłum, a jego zabrali, tak jak był w łodzi. Także inne łodzie płynęły z nim. A nagle zerwał się gwałtowny wicher. Fale biły w łódź, tak że łódź już napełniała się wodą. On zaś spał w tyle łodzi na wezgłowiu. Zbudzili go i powiedzieli do niego: Nauczycielu, nic cię to nie obchodzi, że giniemy? On powstawszy zgromił wicher i rzekł do jeziora: Milcz, ucisz się. Wicher się uspokoił i nastała głęboka cisza. Wtedy rzekł do nich: Czemu tak bojaźliwi jesteście? Jakże brak wam wiary? Oni zlękli się bardzo i mówili między sobą: Kim on jest właściwie, że nawet wicher i jezioro są mu posłuszne? Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Wiem, że już bardzo jesteście spragnieni tego namaszczenia Duchem Świętym, pełnią Jego darów, ale pozwólcie, że jeszcze przez chwilę zatrzymam się przy dzisiaj podarowanym nam Słowie Bożym. Ono jest zawsze bardzo potrzebne dla nas, bo jak święty Paweł mówi, wiara rodzi się z tego, co się słyszy, a tym, co się słyszy, jest Słowo Boże. A mamy przecież spojrzeć na te znaki, których będziemy świadkami za chwilę, i to namaszczenie, i ten znak chleba podniesionego przez kapłana. Mamy zobaczyć coś więcej niż oczami zmysłów. Mamy z wiarą spojrzeć na te znaki i zobaczyć, jak to wasza koleżanka przed chwilą zaśpiewała przed Ewangelią, że Bóg swój lud nawiedził. Tak, Bóg swój lud nawiedza. Miłość Chrystusa przynagla nas, abyśmy już nie żyli dla siebie, lecz dla tego, który za nas umarł i zmartwychwstał. Moi drodzy, może na początku chcę się podzielić takim doświadczeniem, bo codziennie jestem gdzieś w jednej czy w drugiej parafii naszej archidiecezji i namaszczam pełnią darów Ducha Świętego. Byłem też może już około 2 tygodni temu w jednej z chorzowskich parafii Świętego Wawrzyńca, taki drewniany, zabytkowy kościółek.
Były tam dwie grupy bierzmowańców, ponieważ wiadomo, te ograniczenia sanitarne jeszcze nie pozwoliły, żeby w jednej grupie to zrobić, przeżyć. Poza tym ponadto ten kościółek jest bardzo mały. W drugiej grupie oprócz młodzieży przystępował do sakramentu bierzmowania jeden dorosły człowiek. Był to Nigeryjczyk, taki olbrzymi mężczyzna, słuchajcie, lekarz z zawodu. Jak go namaszczałem, to musiałem tak spojrzeć do góry i wysoko, wysoko wyciągnąć rękę, żeby jego czoło namaścić. Była też obecna jego małżonka, też lekarka. Wyjechała w latach 70. ubiegłego stulecia do Nigerii, żeby tam służyć, leczyć innych. Była jeszcze córka ich, dorosła, też lekarz. Z tej trójki lekarzy to właśnie ten mężczyzna przyjmował sakrament bierzmowania. I miałem jakieś chwilę jeszcze czasu, żeby przed rozpoczęciem tej drugiej mszy, jakieś pół godziny, żeby móc rozmawiać z nimi, a właściwie słuchając tego kandydata do bierzmowania. Słuchajcie, w jaki sposób on mówił, z jaką radością o tym, co Bóg dla niego uczynił. Mówił to z taką pasją, że nawet w pewnym momencie aż się wzruszyłem i tak się zapytałem, czy ja jako biskup potrafię tak mówić innym o tych wielkich rzeczach, które Bóg mi uczynił. Jak on opowiadał, mówi, jak Jezus o niego walczył. Mówi, ja czytałem Koran, a słyszałem, jak Jezus do mnie mówi. No coś niesamowitego. Każdy z nas mógłby się w tej chwili zapytać, postawić sobie to pytanie, czy ja tak potrafię innym mówić o tym, co Bóg dla mnie uczynił. Kiedy Pan Jezus zgromadził wokół siebie swoich uczniów, przez 3 lata ich przygotowywał do tego, żeby ich potem posłać, aby okazali się Jego świadkami aż po krańce ziemi. Wiemy, że nie zawsze im prosto szło w tej szkole Jezusa. Czasami ich zachowanie było jakby zaprzeczeniem tego, co słyszeli z ust Jezusa, czy widzieli Jakie znaki dokonywał. Choćby dzisiaj patrzymy na tą sytuację, kiedy przeprawiają się na drugą stronę jeziora, a tu naraz żywioł, fale biją w łódź. Jezus śpi na wezgłowiu łodzi i oni przerażeni budzą nauczyciela, mówią: nic cię to nie obchodzi, że giniemy. On okazał się mocniejszy od tych żywiołów. Zgromił wicher i rzekł do jeziora: milcz, ucisz się. I wicher się uspokoił i nastała głęboka cisza. Mimo tego, że widzieli, to jednak ich reakcje były bardzo różne, dalekie od tego, żeby móc w takiej sytuacji zaufać. Ale to dobrze, że wzywali Jego pomocy, że zdawali się na Niego. To jest pierwszy jakiś krok. My przeżyliśmy i przeżywamy jeszcze tę pandemię. Wiemy, jakie spustoszenie poczyniła w rodzinach, w tych wzajemnych ludzkich relacjach. Niektórzy nie potrafią się pozbierać. Trzeba nam odbudować to wszystko. Dlatego potrzeba Jezusa, żeby On wyciszył te nasze wewnętrzne burze, te żywioły, które gdzieś tam się zrodziły, jakichś lęków, strachów, jakichś zranień, jakichś dystansów. Potrzeba właśnie Jezusa. Dlatego myślę, że takim przesłaniem tego słowa, które dzisiaj Pan Bóg do nas kieruje, to przede wszystkim, żebyśmy nie zaniedbali modlitwy, żebyśmy potrafili w codzienności wołać do Pana Boga. Bo można coś przeżywać, czegoś doświadczać, narzekać, a nikt nie pomyśli, że trzeba się pomodlić, że trzeba Pana Boga wezwać, że trzeba Go tu zaprosić w tę sytuację, w ten żywioł, w to wszystko, co jest jeszcze niepoukładane. To jest bardzo, bardzo potrzebne. Pamiętam kiedyś z młodzieżą, która przyjęła sakrament bierzmowania, staliśmy tak przed kościołem i rozmawialiśmy o tych różnych problemach, jakie są, i dotknęliśmy sprawy modlitwy i ktoś tak z tej młodzieży powiedział: księże biskupie, żebyśmy tylko na co dzień chcieli się modlić. Nie komentowałem tego, tylko mówię: Panie Boże, spraw, żeby potrzebowali tej modlitwy, żeby potrzebowali Twojej obecności.
Dlatego kiedy przed chwilą pytałem was, jakich łask oczekujecie od Boga w tym sakramencie, to powiedzieliście tu, w tym parafialnym wieczerniku, wobec nas tu zebranych, że jesteście spragnieni mocy z wysoka. Powiedzieliście, pragniemy, pragniemy Ducha Świętego. Moi drodzy, w tym świecie, w którym ludzie często mówią, jestem samodzielny, nie potrzebuję ani Pana Boga, ani nikogo, ktoś mówi z pokorą, nie jestem samodzielny, potrzebuję Ciebie, Boże. To budzi w sercu nadzieję tego, który to słyszy. To budzi w moim sercu nadzieję, słysząc takie wyznanie. Bo oprócz tego wirusa, koronawirusa, jak o tym często mówi Ojciec Święty Franciszek, największym współczesnym wirusem jest egoizm. Dlatego tak często zachęca w tych swoich dokumentach, które wychodzą, i adhortacjach, i encyklikach, zachęca do takiej międzyludzkiej solidarności, zachęca do braterstwa między ludźmi. To jest bardzo potrzebne. Dlatego Duch Święty, moi drodzy, On sprawia, że zaczynamy mówić o tym, co Bóg rzeczywiście nam uczynił. Zacząłem przed chwilą mówić o tym, że Pan Jezus przez 3 lata przygotowywał swoich uczniów i zapowiadał nawet obietnicę Ojca. I dopiero kiedy oni się rozproszyli po tym trudnym doświadczeniu Jego śmierci, kiedy On im się ukazywał przez 40 dni po zmartwychwstaniu, to jednak zbierał ich, ale nie byli wciąż tacy pozbierani. I kiedy wstępował do nieba, mówi: posyłam was aż po krańce ziemi, abyście byli moimi świadkami, ale czekajcie na wypełnienie się obietnicy Ojca. I czekali razem z Maryją w wieczerniku, trwając na modlitwie. I Duch Święty został im dany. I co zrobił Duch Święty? Tych zamkniętych w sobie, wylękłych, pełnych strachu apostołów wyprowadził na zewnątrz. I kiedy czytamy Dzieje Apostolskie o tym wydarzeniu, to jest mowa o tym, że nawet w Jerozolimie wówczas byli ludzie z różnych stron, mówiący różnymi językami. I to właśnie umocnieni Duchem Świętym apostołowie zaczęli mówić do nich w ich własnym języku. Co im mówili? O wielkich rzeczach, które Bóg uczynił. I nawet jeśli im zabraniano do kogokolwiek mówić w to imię, to mówili, nie możemy nie mówić.
Trzeba nam bardziej słuchać Boga niż ludzi. I chociaż byli więzieni, to jednak nieustannie czuli się, że są przynaglani przez Ducha Świętego, żeby dzielić się i opowiadać to, co im Bóg uczynił. Bo to, moi drodzy, najbardziej innych pociąga do Jezusa. Tych, którzy czują się spragnieni Jego obecności, ci, którzy może przeżywają te różnego rodzaju wewnętrzne burze, jakieś żywioły chcą ich pochłonąć, zniszczyć. Potrzebują Jezusa, dlatego potrzeba takich, którzy dzielą się tym, co Bóg we mnie uczynił, aby wskazać im na Jezusa, jedynego wybawcę. Ale również, żeby głosząc, czuć się odpowiedzialny też za drugich. Dlatego dzisiaj przed chwilą święty Paweł do nas mówi tak. Miłość Chrystusa przynagla nas. On pierwszy doświadczył tego. Moi drodzy, był prześladowcą chrześcijan. Spotkał Pana Jezusa pod Damaszkiem. To Jego miłość go zatrzymała, przemieniła i potem przez przyjęcie chrztu, namaszczenie Duchem Świętym, przyjęcie innych sakramentów, on stał się apostołem narodów i dzisiaj wobec nas dzieli się tym, co Bóg dla niego uczynił. I dlatego mówi, że ta miłość, której doświadczył, ona po prostu nie pozwala mu zamknąć się w sobie. Ale skoro Bóg przez Syna stał się darem dla nas, to On chce, żebym ja również był darem dla innych. Dla innych. I takim się stał. I dlatego dzięki temu zakładał różnego rodzaju wspólnoty chrześcijan w Koryncie między innymi i w innych jeszcze miastach. Dlatego po to ten duch, po to pragnienie tej mocy z wysoka, abyśmy rzeczywiście czuli się odpowiedzialni za innych. Dlatego starajcie się codziennie jakoś od rana wzywać Ducha Świętego, mówić o tym pragnieniu Jego obecności. Porwij mnie, Duchu Święty, żebym dzisiaj podjął bez ociągania się te wszystkie zadania, obowiązki, żebym wypełnił z taką miłością. A może wyrwij mnie z tego kręgu, tego myślenia o własnych sprawach, ale żebym też zobaczył innych, i którzy obok mnie żyją, może potrzebują mojego wsparcia, czasu, obecności, pochylenia się, usłyszenia takiego sygnału: słuchaj, jestem dla ciebie, możesz liczyć na mnie. To jest czynienie ze swego życia daru dla drugich. A to wyzwala w nas miłość Boża, którą rozlewa w naszych sercach Duch Święty.
Życzę wam, żebyście codziennie na nowo otwierali się na Jego moc, żeby ta moc Ducha sprawiła, żebyście dzielili się tym, co dla was Bóg uczynił i żebyście sami stali się darem dla drugich, tak jak tego chce Jezus. O to dzisiaj będę prosił w tej mszy dla was.